O.
Ej. No nie mi, no nie mi. Um, nie followka dostałem od kogoś, ale widz.
Mm.
Mam długopis, siemano, no i witamy, kurwa.
Mam długo.
W gronie tej elity kikowej, że tak powiem.
Dobra, to albo startuję, albo idę w spanie, nie?
Zamknij ryj, dobra, startuję. Co za cwel kupuje Pekin. O kurwa, co za cwel staje na Pekinie. <laughs>
Płaci płaci w Pekinie.
A jebie mnie twoje
<chuckles>
Ty, czemu ty masz jakieś biedne pieniądze, jakieś monetki śmieszne?
miasteczko śmieszne. No jakieś, o, szansa. Wybierz miasto, które ma zorganizować Mistrzostwa Świata.
My mamy sztabki.
<laughs> Ja pierdolę.
Pekin.
Ale ale
<laughs>
Nie ma...
nie masz jeszcze własnego miasta, więc nie możesz.
Co ty gadasz, serio?
Shanghai.
No. Czy, a nie, czy wybrałeś miasto jakieś?
No, no jasne, wybrałem. Yy, kurwa, Kraków. A jest tu Kraków. <laughs> To Wadowice wybieram.
Jest Kraków i Warszawa. O, Berlin.
Jest tu Austria?
Też wiadomo.
Nie ma Austrii. Szkoda. Ja bym chciał mieć miasto Oświęcim. Ja pierdolę, Dubaj. Czemu ja mam takie gówno jakieś? Ja pierdolę, ale mnie dymają widzowie.
What the hell? Yeah.
Ej, nie kupuj. <laughs>
Ja pi- i- ile ty masz pieniędzy?
Ej, on ma pay to win, ten kurwa banan jebany. O, dzięki.
O.
Sam jesteś bananem.
Oh yeah.
Ja opie w życiu nie jadłem trzy dni pod rząd zamówionego jedzenia, nie?
<unintelligible>
Ja też nie.
Bananie.
Ja z Żabki zamawiałem.
Mhm.
O, chciałeś i tu masz Kraków.
Tak.
No, kup se.
Co, za za drogi Kraków?
Dobra, kupuję pole tylko.
Ja pier-, ja pierdolę.
Hmm.
Żeby mnie było stać na jakieś...
O, szansa.
Nie, szamsa. Eee, to chłopie, ty se chroń co chcesz, kurwa.
Berlin.
O, szamsa. Idziesz na pole podatek. <laughs> Ja pierdolę. Nie no, kurwa, jak... No nie, nie no, to jest taki pech.
Życie jak w Madrycie.
No. Mam jabłko, mam długopis. O, jabłkopis. Ja pierdolę. Nie no, reset. A mi się tu dobrze siedzi. Jest okej. Pierdolę. Wykupuję się, bo to nie może tak być. A wiecie co, chuj w tego biznes tura, kurwa, wychodzę stąd. <laughs>
<chuckles> Chicago.
Ja pierdolę. Ale bidok.
Bogacz. O, już widok.
Nie no, kurwa, nie dość, że mu się w życiu, kurwie, powodzi, to jeszcze tu.
No nie wiem, dziesięć tysięcy tutaj.
<laughs> No ale zaraz ci, kurwa, stanę na jakimś... Ja pierdolę, kurwa, no.
Akurat na tym.
<chuckles>
<laughs> Już mogę iść na Nowy Jork.
O, wykupujesz miasto?
Idzie ktoś do roboty?
Ja na siedemnastą dopiero.
Możesz wykupić. Nie chciałeś wykupić miasta?
Ja wiem, ja to, kurwa, no nie wykupuję mu tego Chicago. Patrz, gdzie dziwka leci. Mam nadzieję, że go nie stać.
O.
Ja idę sobie przestawić zegar biologiczny.
Sydney. Akurat spoko, że Sydney, bo coś tam, tam jest chyba Mistrzostwo Świata?
Cio. Jest, Lion.
Teraz? Na Sydney?
Mhm.
Są mistrzostwa.
Nie no, może nie, może nie będę.
Ej, kupcie sobie FIFA, to będziemy grać Rusha albo... Albo C S też git.
Nie, bo tak to lata.
Among Us, Among Us też git, tylko trzeba ten.
No. Uff. Oj, proszę nie Lyon, proszę nie Lyon.
O co?
Among Us to byś musiał...
Zapraszam do mnie, do Liona. Jaka ku...
Ja, ja miałem podróż i...
Kup.
Nie, nie, nie stać go, nie stać go, nie stać go, jaki loser.
A nie stać go.
O, wykup
Ja
Among Usa to
mu to,
co miałem
byśmy...
prośba.
podróżą? Jak działa podróż?
Among Usa to byśmy musieli...
Że lecisz gdzie chcesz.
Ten.
Ale właśnie miałem i mogłem. Powiedzieli mi, że będę mógł w następnej tej i miałem rzuć kostką.
Kusi, żeby odkupić.
No i widzisz.
Odkupuję. Zapłacicie mi tu. Wierzę w to.
Nie. Ani grosza.
Dobra, ja zdupcam. Pozdro wariaty.
Złamanego grosza ci tam nie zostawię.
Nara.
Wierzę w to.
Nara.
Nara.
Nie, no Gonsi ma
Zwycięstwo.
No nie.
Hongkong.
pięć hoteli ma.
Dawaj, kasujemy go. Fokusik jakiś? <laughs> Any fokus?
No chyba trzeba, nie?
No chyba trzeba, no.
Żółtemu się za bardzo powodzi.
Wygrywa. Jazda z tą kurwą. No nie, jeszcze stawia se hotelisko.
Uuu, hotel sobie kupię. No.
Nie, no nie ma gadki, kasujemy go. No i szansa, i zburzenie tego.
Szansa.
O kurwa.
Dla szampana.
Jest.
O, zajebiście.
No, zajebiście w chuj.
A nie ma. Nie.
No to pozdro. Zapraszam.
Dobrze, zmieniasz ten.
No.
Zapraszam.
O kurwa.
Milion?
Widzisz, o, ale się szala odwraca.
Co? No i bezpiecznie.
Plansza się odwraca na moją korzyść. Nie, prośba.
Mam szansę. O.
Ej. No nie mi, no nie mi. A ty jesteś kurwą. Oj,
No, ty miałeś najwięc-, n-, n-, największą kwotę.
wszystkiego ci, co najgorsze ci życzę, nie? O, ale masz dojazd.
Miałeś największą kwotę.
Masz, nie masz dojazd, chłopie, bez gadki jest, bez gadki.
Szczególnie, że teraz mam największą szansę, żeby tobie stanąć.
Ciach bajera jest.
Wyrzuć tam sam.
No do. He, he, he.
Karamba.
U, widzisz?
Mmm, bene, bene.
Mówiłem.
Bene, bene. Jezus Maria, witamy, witamy w słonecznym, w słonecznej Francji. Tutaj trochę czarnoskórych. Dawaj, dawaj pieniążki.
U.
Ale się poszły jebać Włochy, co?
Wierzę, że mi w Sydney staniecie.
Ja czemu ja nie mogłem? Ja nie miałem wtedy pięćdziesięciu tysięcy.
Jaki?
Nie miałem. O!
Robię plik, plik kartą.
Nie, ja nie rozumiem.
Nie. <laughs> Dobra, drob.
Duży ten podatek.
Podatki cię dopadły.
Dobra, drobne.
Dobra, ja rzucam. No to samo wyrzuciłem.
Bardziej bany nie da dwustu.
No, też podatek.
No, zapraszam.
Fuck, nie mam pieniędzy na podatek.
<laughs> Haha, sprzedawaj. Trzeba było się nie wystrzelać na samym początku, to byś teraz miał.
Wierzę, że ktoś mi na Sydney stanie.
Na Sydney Sweeney.
O. Albo na Pekinie.
O.
Ha! Pozdro.
Trzy, trzy pary.
Ale se pochodzę po planszy. Pochodzę se po planszy za to. O kurwa.
Dzięki.
Ej, no jak? Jak jesteś na bezludny, nie powinieneś dostać.
No jak to? Akcje się kręcą.
Trzeci raz wyrzuciłem to samo.
Pozdro. I pozdro.
Konsi też.
No i witam. Podwójne mistrzostwa sobie zorganizuję.
Możesz?
No.
O.
<coughs>
No ja znam każdy kurwa haczyk w tej grze. Prośba. Jezu, dobrze, że to Chicago. <laughs> Pół bani? Nie, no nie mam tyle. Kurwa, dajcie spokój.
Kurwa.
Jest! Jezu, kurwa, zwycięstwo! Jebany Lion, jak mi klaczuje gierkę, kurwa.
Bankiet.
Bańka do przodu, Jezu.
W końcu Francja się na coś przydała.
No. Ja pierdolę, ale się poszedł jebać ten London.
Cały Londyn.
Dzięki, dzięki Kacper za tego donata.
Jeju. Widać, że Fran- Francja lepsza od Niemców, od tych, od... O, jest dublet. Spoko. Nie najdroższy jeszcze.
Kacper stówka.
No nie, Las Vegas.
I Las Vegas, ja pierdolę, widzowie.
Ja już nie mam budynków praktycznie.
Ale jest jazda. Ale jest jazda. Ja pierdolę, streamer znowu zwycięża. O. A wiesz co? Chuj z tym twoim Nowym Jorkiem. O, dobra, nie stać mnie. Albo? Kurwa, trochę drogi. <laughs> Bańka.
Ale jak będziesz pamiętał, jakbyś kupił wcześniejsze Chicago i byś kupił teraz Nowy Jork, to byś miał.
Kurwa, nie kupuję tego gówna. Rzucam jeszcze raz. Warto było. <laughs> Sewilkę se kupię. dziewięć minut, panowie, pali wam się pod dupą. No, Sewilka moja. Dobrze, dobrze, czego nie stać na Warszawę, ja pierdolę.
O, Wawa, nie stać mnie.
Jest szansa. Jezus Maria. Zwycięstwo, kurwa, jak się odwraca do mnie. Chociaż tu w gierce jestem bogaty. Postaw se flagę.
Mogłem nawet trzy postawić tam.
O.
Dzięki.
Not bad.
No, wykup se.
Nie.
O, Habibi. Nie, nie zabieraj mi!
O.
Tylko nie moje mistrzostwa świata, kurwa. <laughs> One są dla mnie wszystkim. O kurwa.
Tu?
Ale pech. Ale, o, dobra, ten poszedł.
O, na bezludnej, poczekam sobie.
Nie, prośba.
Stańcie mi w międzyczasie.
Jest, dobra, Nicea. Ja pierdolę, taki strach. O, nie.
Kurwa.
<laughs> O, dzięki.
<laughs>
<laughs> Ale jechanka.
Cichego.
Dawaj, dawaj, kurwa, dawaj, dawaj.
Te wyspy są useless.
Nie, bo jak masz wszystkie wyspy, to wygrywasz.
Muka.
Rzucaj se tam dalej. No. <laughs> Jodemy!
No nie no. Nie no, za
Jodemy!
Droga towarzyszowa.
No. Ach.
Jej. <laughs>
No. O. <laughs> Się,
Ja też bym tam chciał. Żebyś Bali.
A tu jest tak bezpiecznie, fajnie, tu jest na bezludnej. Ale za dużo państw jest odkrytych teraz, żeby to, żeby tu siedzieć. O kurwica. Nie, rzucę se, rzucę se.
Kurczę, bym sobie kupił hotel. Niestety nie, nie trafiło mi.
No i witam.
<laughs>
I niech se gra teraz.
Uff, koniec gry.
O, witamy. Koniec gry.
Hell yeah.
Koniec gry.
Ciao.
Może nie. Nie, w sumie nie.
A, to szkoda. <laughs> Jeszcze Sydney Sweeney ratunek. Dobra. Cypr? Wygrałem? Nie, jeszcze Bali. Oddaj Bali. Albo wiesz co, nie oddawaj.
Mm.
<laughs> O! Dobra, Jezus Maria.
Uuu. Nie,
Już mi serce stanęło.
nie, pięćdziesiąt procent, co to kurwa ma być?
Jebać cię, kurwo. Je.
Dobrze, bo teraz masz szansę jeszcze na Nowym Jorku stanąć.
Nie, nigdzie nie idę. Prośba, chodź do Warszawy. <laughs> Ja pierdolę, jebany Kraków, no.
Kraków zdobywa, szkoda, że taki biedny jest.
Moje miasto.
No dobra, całe szczęście.
Och, ten Michniewicz.
Ach.
Rzucam. Ua.
Proszę, tylko nie zburzenie, kurwa, bo się poryczę.
O!
Kolego. <laughs>
Zegar.
Całe szczęście, że Liona mi nie mógł, ani Warszawki.
Mogłem.
No wszyscy do Krakowa, to ja chyba też idę.
Lion to nie hotel.
A dobrze, że chociaż do mnie się ono wróciło, nie? Bo była kaplica.
<clears throat> Mogłem do wszystkich cię zmusić sprzedaży, tylko chciałem ten, trójeczkę moją.
No to dawaj do Hongkongu.
O nie.
Dzięki.
Dalej tracę pieniądz.
Warszawka może jakaś? Bym uderzył do niej?
Kraków?
Nie chcę Krakowa, wiesz? Nie, nie lubię tego.
Ładne miasto.
<laughs> Nie lubię tego miasta w chuj.
Nie to co Warszawa.
Ja właśnie do, do, stoli, do stoliczki bym sobie.
Dobra, muszę zaryzykować, że mi tu staniecie.
No.
Chyba osiem tysięcy ma.
Ja pierdolę.
A jednak.
Jebany Kraków, pizdę. Nie, wszystko się odwraca znowu na moją niekorzyść. Hola Madrid.
Dobra.
Fuck, ej, ten Lon, kurczę, ten Lądek, gdyby miał pieniądze.
Widok.
I pewnie teraz jakiś Las Vegas. O Jezu.
Ja pierdolę, co za kurwa z tym Krakowem.
<laughs>
Ej, dobra, nie, mnie, mnie teraz... Nie stać. Czyli mogę to sprzedać, ale...
Dawaj, dawaj, bo cztery minutki.
Nie, never surrender.
No ja, że never surrender. Jebana kurwa, dwie banie ma.
Ale już nie mam jak się odkuć. To ten problem. I jeszcze nie dostałem za przejście przez start.
Wiesz co, w twoim przypadku to może nawet lepiej, że tam jesteś.
No ale chociażbym przeszedł przez start, co nie? Jak już w Krakowie byłem.
Te trzy minuty, wydaje mi się, że Kacper wygrywa. Wkurwia mnie. O ja pierdolę. Ale...
O, Las Vegas musisz wziąć. Na stówę musisz wziąć Las Vegas.
Kac Vegas.
Las Vegas?
Muszę tam, muszę tam dobiec jakoś. <laughs> Ja pierdolę. Roma.
Na Las Vegas dajesz. Kacper.
Nie leć tam, prośba. Leć. Pofrunął.
Cali.
Kurwa mać.
Monopol.
No to jeden. Więc musi mieć trzy.
Albo cały rząd, żeby wygrał grę.
No.
Tak to było, nie? Cały rząd, żeby wygrać grę.
Tak.
Hmm.
Dobra, ja pierdolę, jakie szczęście.
Chicago.
Ale na szczęście...
Akurat na Chicago.
No całe szczęście. Masz.
Jeszcze nie kupił.
Osty.
Dzięki. <laughs> Teraz tylko Kraków i <laughs> jedziemy.
<laughs> I do domu.
I do domu. No i Nicea. Ale se stawia hoteliki.
No, Hiszpania.
Wygrywa jebany. Dwie minuty. Ma tyle kurwa pajdy, że to...
Dobra, pora przegrać. A jeszcze nie.
A zaś to bali jebane, no.
Nie możesz odku- odkupić?
Nie.
<coughs> Kurortu się nie odkupuje. Nie, za... No.
O Jezu. Nowy Jork?
Jest.
Czy Kraków?
Nie no. Będzie afera na Krakowie, coś czuję. Na Tauron Arenie będzie taki rozpierdol.
Nie, chyba właśnie lepiej.
Znowu na rynku postawiam tę ping-ponga.
Dobra, strollował na szczęście. A nie, <laughs> dobra, nie strollował.
No nie, bo to właśnie nie dałoby dużo, jakby dał na nowy.
Ciu. No, nie stać mnie.
Szamsa. Całe szczęście, całe szczęście, całe szczęście,
U.
O Jezu.
całe szczęście.
I co, i Krak...
O, pierdolę. Ale postrach mu zru...
Jo, pitoli.
Jezus Maria, jestem taki szczęśliwy.
Z...
O, jeszcze moje Chicago mi będziesz płacił.
Wiedziałem, że lubisz.
<laughs> Będziesz mi becelował.
No.
Odkupił sobie oczywiście.
No ja.
Dawaj siopę.
<laughs> Trzeba wrócić do Monopolu.
Szybko wykupuj mu to, bo się kończy czas.
To nie ta gra.
Ale zachłanny jeszcze sobie postawił chatę.
O, dobra.
<laughs> Ciao.
Ja Bajlandam, papa.
Worth it.
Ciao. No i teraz jeszcze tylko na Chicago i przed czasem się kończy rozgrywka.
Nawet nie mogę nic kliknąć.
O, leć.
Aż ty.
Biegnij szybko. Szybko. Szybko leć. Leć do Krakowa, prośba.
Aj, Warszawa.
Jest. Kurwa, tak jest. Szybko, szybko.
Ile zostało? Minuta?
Leć. szesnaście sekund.
piętnaście sekund.
Fruń. Ha. Jest monopol. Dobra, może wygrałem. Tak, dobra, chyba wygrałem, mam więcej kurortów. Liniowy monopol. No nie, no, wygrałem w chuj. Jeszcze leć, jeszcze leć.
Paryża nie masz.
Niu. I hotel na końcówę. Ciach. Zwycięstwo. Kto zwyciężył?
Ty.
Dziękujemy. Jak widzicie, no nie nadajecie się do tego.
No.
Jakby moje studia ekonomiczne mimo wszystko was zdegradowały, więc...
Płacisz nam za granie na to i jeszcze byś chciał, żebyśmy wygrywali z tobą.
<laughs> Cicho, cicho. <laughs> Upłakałem się szczerymi łzami, bo muszę się z wami pożegnać. Ciężkie to jest, ciężkie to jest dla mnie te rozłąki. Ale niestety musimy.